Esos pasajes devuélvaselos.
A te papierki sobie zostaw.
No quiero que gaste más dinero en nosotros.
Nie chcę, żeby wydawał na nas więcej pieniędzy.
Pero, hija.
Córeczko, przynieś moje walizki, proszę.
Suba por mis maletas, por favor.
Tak, proszę pani.
Sí, señora. Enseguida.
Pero, mi amor, sin dinero, ¿qué vamos a hacer?
Ale, kochanie, jak sobie poradzimy z pieniędzy? Dokąd pójdziemy? A twoja siostra?
La esperamos afuera, Marta.
Poczekamy na nią. Mam dwa tysiące pesos, starczy na taksówkę.
Tengo dos mil pesos que son suficientes para que un taxi nos lleve a algún hotel.
Pojedziemy do hotelu, a jutro, kiedy wróci Umberto, udzieli mi pożyczki.
Mañana, en cuanto vuelva Humberto, le pediré prestado.
¿Y si no te presta?
A jeśli nie pożyczy?
No, sí me va a prestar.
Pożyczy, już go o to prosiłam.
Ya se lo había pedido.
Zrozum. Nie chcę zostawać ani nocy dłużej w tym domu, gdzie traktowano mnie jak byle kogo.
Entiéndelo, papá. No quiero quedarme una noche más en esta casa, donde me han tratado como si fuera una cualquiera.
¿Fuiste a hablar por teléfono?
Telefonowałeś do domu?
¿A la casa?
Quería saber si Raquel había aceptado el dinero.
Chciałem się dowiedzieć, czy Raquel wzięła pieniądze. No i przyjęła?
En el fondo tenías la esperanza de que rehusara, ¿no?
W głębi duszy miałeś nadzieję, że odmówi.
Sí.
Tak.
Pero me equivoqué una vez más.
Ale pomyliłem się jeszcze raz.
Fue más lista que yo.
Była sprytniejsza ode mnie.
¿A qué te refieres?
O co ci chodzi?
Aquella me utilizó.
Wykorzystała mnie.
Y yo
A ja się zakochałem.
me enamoré.
Manuelowi, żeby panią odwiózł? Nie, dziękuję.
Abre la puerta, por favor.
Otwórz drzwi, proszę.
No, déjelas aquí.
Nie, zostaw. Dziękuję.
Gracias.
¿Quiere que le llame un taxi, señora?
Mam wezwać taksówkę, proszę pani? Nie.
¿De verdad no quiere los pasajes?
Naprawdę nie chce pani biletów?
Que no, Ramón.
Nie, Ramon.
Perdón.
Przepraszam.
No, gracias.
Dziękuję.
Está bien.
Puede irse.
Doskonale, proszę pani.
Está bien, señora.
Życzę przyjemnej podróży.
Que tengan buen viaje. Vamos.
Idziemy.
No, no, yo no voy.
Nie, nie, boję się, nie pójdę.
Me da miedo, Chucho.
Pues sí, pero si no va, ya ve lo que dijo, que le va a ir peor.
Jeśli pani nie pójdzie, będzie jeszcze gorzej. Pan sam tak powiedział.
¿Y qué? ¿Estaba muy enojado?
I co, bardzo się gniewał?
Pues sí.
Tak, bardzo.
Órale, Mechita, vámonos.
Chodźmy, Mechito, niech pani idzie. Będę cały czas z panią.
Sí, voy con usted.
Pan naprawdę nie jest taki zły.
El patrón no es tan malo.
Powiedział, że zapłaci za operację Gabriela.
Total, le dice que usted va a pagar la operación de Gabriel.
Jeśli mu pani pomoże w odnalezieniu tego pana Aguirre, nic pani nie zrobi.
Y si lo ayuda a encontrar ese señor Aguirre, pues a lo mejor de agradecimiento, pues no le Hace nada.
Tak, ale Julia nie chce mi powiedzieć, gdzie go szukać.
Pero si Julia no quiere decirme dónde está.
Poza tym nie chciałabym wsypać jej przesługa.
Además, le digo la mera verdad, pues me da pena echarla de cabeza.
Ah, bonito favor que les hizo.
Ładna mi przysługa.
Ay.
Ya ni modo,
Trudno, my ci to nic na to nie poradzimy.
la regamos, tío.
Doktor powiedział, że jutro będę mógł usiąść, a już za parę dni zacznę chodzić o kulach.
Además, el doctor me dijo que mañana me voy a poder sentar. Y dentro de poco podré caminar con muletas.
Ay, sí.
Tak, świetnie będziesz wyglądał, spacerując o kulach po więzieniu.
Te vas a ver rete lindo caminando con muletas en el patio de la cárcel.
Oye, ¿y, y cuántos años nos echarán, eh?
Na ile lat mogą nas wsadzić?
Ay, Gabriel.
O nie, Gabrielu, na Boga.
Ay, Mechita, no se desespere, no llore.
Mechito, proszę nie płakać. Co on wygaduje?
Mire, yo le voy a pedir a don Antonio, pues que no les haga nada, como un favor para mí.
Poproszę pana Antonia, żeby państwa oszczędził. Zrobi to dla mnie, przecież uratowałem mu życie.
Yo le salvé la vida. Además está don Daniel y la señora Raquel que nos van a ayudar.
Poza tym pan Daniel i pani Raquel nam pomogą. Zobaczycie, że tak.
Ya verá.
No, chodźmy, Mechito.
Órale, Mechita, vámonos.
Ay, todo es por mi culpa, manito. Tú ni querías, caray.
Nie, to moja wina. To wszystko moja wina.
Hombre, pues si no hubiera querido, hubiera dicho que no.
Nawet gdybym nie chciał, powiedziałbym ci, że to nieprawda.
Ay. Bueno.
No dobrze.
Está bien, al rato nos vemos.
Idziemy, ale uważaj na siebie.
Bueno, eso espero. Te cuidas.
Vámonos.
Chodźmy.
Luego nos vemos, Gabriel.
Ojalá y sea ella, ¿no?
Może to ona?
¿Qué hacen aquí?
Co państwo tu robią?
Es que estamos esperando a Marta.
Czekamy na Martę.
¿Tu hermana?
Twoją siostrę?
¿Se van?
Wyjeżdżacie?
Sí.
Tak. A dlaczego tu czekacie?
¿Y por qué están esperando aquí afuera? ¿Dónde está tu hermana?
Gdzie jest twoja siostra?
Pues salió desde la mañana.
Nie ma jej od rana.
¿Qué pasa, Raquel?
Co się dzieje, Raquel?
¿Qué sucede?
Co się stało?
Es que tuvo una dificultad con su marido y...
Miała kłopoty z mężem i wyjeżdżamy. I to zupełnie bez pieniędzy, co bardzo mnie martwi.
Bueno, la cosa es que nos salimos así sin un centavo.
Zupełnie nie wiem, co chce robić Raquel.
No sé qué es lo que piensa hacer Raquel. Raquel, ustedes no pueden quedarse aquí.
Nie możecie tu zostać.
Suban a mi coche y los llevo a donde quieran.
Zawiozę was dokąd zechcecie.
No, es que estamos esperando a Marta, gracias.
Nie. Czekamy na Martę, dziękujemy.
Le diré a Claudio que en cuanto llegue Marta la lleve a mi casa.
Powiem Klaudiowi, że kiedy przyjdzie Marta, mają przywieźć do mnie.
Después se reúne con ustedes.
Nie, nie chcę, żeby ktokolwiek wiedział, gdzie jesteśmy.
No, no quiero que nadie sepa dónde estamos.
Nadie lo sabrá.
Claudio es discreto.
No cóż, nikt się nie dowie, Claudio jest dyskretny. Nie obchodzi mnie, co zaszło między tobą a Antoniem, ale pozwól sobie pomóc.
No me importa lo que haya pasado entre tú y Antonio. Permíteme ayudarte.
Naprawdę nikt się nie dowie.
Seguro que nadie sabrá nada. Por favor.
Proszę mi pomóc, Danielu. Chodź, Raquel.
Ven, Raquel.
¿Vas a pedir el divorcio?
Poprosisz o rozwód?
Sí.
Tak.
¿Y le vas a dar la mitad de tus negocios?
I oddasz jej połowę majątku? Przecież obowiązuje wspólnota majątkowa, nie robiłeś intercyzy.
Porque tengo entendido que están casados bajo el régimen de sociedad conyugal.
Hablaré con mi abogado.
Rozmawiam z adwokatami, znajdą jakieś rozwiązanie.
Él me encontrará.
Una solución sería decir lo que sucedió.
Trzeba powiedzieć, że cię oszukała i że się dlatego z nią ożeniłeś, albo że się nie ożeniłeś.
Que te engañó, que no te casaste. ¿Te atreverías?
Odważysz się?
¿Por qué no?
Czemu nie?
Y el escándalo.
A skandal? Poza tym, jeśli Max naprawdę był jej wspólnikiem, zapytają, dlaczego od razu nie zgłosiłeś oszustwa.
Y si de verdad Max fue su cómplice, además, te preguntarían por qué no lo denunciaste en cuanto te enteraste. Estás metido en un buen lío, Antonio.
Nieźle się wplątałeś, Antonio.
Mejor vamos a hablar a otro lado, porque Camila y Maura no...
Porozmawiajmy gdzie indziej. Kamila i Maura się tu kręcą.
Luego hablamos.
Nie, porozmawiamy później.
Oye, ahora quiero que de Marta y en cuanto venga se a mi casa.
Chcę, żebyś poczekał na Martę. Kiedy wróci, zabierz ją do mnie. I nikomu ani słowa.
Pero sin decir nada a nadie.
¿Por qué?
Dlaczego? Antonio i Raquel chyba się pokłócili.
Es que creo que Antonio y Raquel se disgustaron.
Ona i jej ojciec są w samochodzie z walizkami.
Y ella y su padre están en el coche.
¿Se quieren ir?
Sí, pero no tienen dinero.
Chcą odejść? Tak, ale nie mają pieniędzy.
Oye, me los voy a llevar a mi casa y allá me alcanzas con Marta.
Zabieram ich do mnie, a ty przywieź tam Martę.
Pero que nadie se entere, ¿eh?
Tylko nikt nie ma prawa się dowiedzieć.
Oye, espérate.
Ej, zaczekaj.
Luego hablamos.
Porozmawiamy później.
Por lo menos debiste haber aceptado los boletos, mi amor.
Mogłaś przyjąć przynajmniej bilety. W końcu nie zrobiłaś nic złego, a zresztą należy ci się. Byłaś jego żoną.
Él nunca se casó conmigo.
Nigdy się ze mną przecież nie ożenił. Ale sama mówiłaś, że po miesiącu to się uprawomocniło i...
Pero que según la ley, después de un mes.
Tato, pozwól mi zachować choć tę odrobinę godności.
Papacito, por favor, por lo menos déjame tener un poco de dignidad.
Nie rozumiesz, jak się czuję?
¿Te das cuenta de cómo me siento?
Sí, mi amor, sí.
Tak, ale... Dobrze, zrobię to, co postanowisz.
Haremos lo que tú quieras.
Ay, ojalá y esa tonta de Marta ya llegara.
Żeby wreszcie ta głupia Marta wróciła.
¿A dónde se habrá ido?
Dokąd mogłaś poszwendać?
Todo está arreglado.
Wszystko załatwione.
Claudio llevará a Marta a mi casa.
Claudio przywiezie Martę do mnie. Będziecie tam na nią czekać.
Ustedes lo esperarán allá.
Dziękuję. Ale dlaczego?
¿Qué es lo que pasó? ¿Por qué?
Co się stało?
No lo sé, señor.
Tego nie wiem, proszę pani.
El señor me dijo que comprara unos pasajes y también me dio dinero para ella.
Pan kazał mi kupić bilety, dał mi też pieniądze dla pani.
El dinero sí lo aceptó, pero los pasajes no.
Pani najpierw przyjęła pieniądze, ale biletów nie. Musiało się stać coś bardzo poważnego.
Algo muy grave debe de haber pasado.
No, señora, ¿no viste a Raquel?
Raquel se fue.
Raquel odeszła, córeczko.
¿Quiere decir que, que se marchó de la casa?
Chce pani powiedzieć, że wyprowadziła się z domu? Dokładnie.
¿Pero por qué?
Ale dlaczego?
No sabemos.
Nie wiemy. Ramon powiedział, że wyszła wraz z ojcem.
Dice Ramón que se fue con su papá.
¿Cuándo?
Kiedy?
Hace un rato.
Przed chwilą.
¿Pero se fue con, con todo y maletas?
A zabrała walizki?
Sí.
Tak.
Ramón, habla a la constructora, tal vez Antonio esté allí.
Ramon, zadzwoń szybko do biura. Może Antonio jeszcze tam jest.
Sí, señora.
Tak, proszę pani.
¿Qué pasó, eh?
Pues nada.
Co się stało?
Que Raquel y su padre se marcharon de la casa.
Raquel i jej ojciec wyprowadzili się z domu. Dlaczego?
¿Por qué?
Pues no lo sabemos, no lo sabemos.
Nie wiemy. Nic nie wiemy. A Marta?
¿Y Marta?
No sé.
Nie wiem.
Por favor, con don Antonio.
Proszę z panem Antoniem.
De la señora Victoria.
Pani Wiktoria. Ach tak, dziękuję.
Ah, sí. Gracias.
¿Qué pasó, Ramón?
I co?
No está.
Nie ma go.
No, señora. Dicen que no ha ido para allá.
Powiedzieli, że wcale go nie było.
Ay, yo creo que se enojó con Antonio por mi culpa.
Myślę, że Antonio pogniewał się na Raquel przeze mnie.
¿Por qué?
Dlaczego?
Porque es que llegó Rafael Garza, mi novio, y ya sabe cómo están las cosas.
Dlatego, że przyjechał Rafael Garza, mój narzeczony. Wie pani, jak tam sprawy stoją.
Andrés se enojó muchísimo con él y lo corrió de la casa.
Andres bardzo się rozgniewał i wyrzucił go, więc poprosiłam Raquel, żeby mi pomogła.
Entonces yo le dije a Raquel que por favor me ayudara y se ha de haber enojado con Antonio por eso.
Na pewno o to pokłóciła się z Antoniem. Do tego stopnia, żeby odchodzić?
Bueno, pero hasta el punto de marcharse. Y dices que no quiso nadie la llevara.
I mówisz, że nie chciała, żeby ktoś ją odwiózł?
No, señora.
Nie, proszę pani.
Ni siquiera permitió que le llamaran taxi.
Nawet nie pozwoliła wezwać taksówki.
Se quedaron allá afuera esperando a la señorita Marta.
Czekają na zewnątrz na panią Martę.
¡Qué barbaridad!
To straszne.
Es que algo más serio debe de haber pasado.
Musiało się stać coś o wiele poważniejszego. Nie powiedzieli, dokąd się wybierają?
¿Y no te dijeron a dónde pensaban ir?
Nie, pani.
No, señora. A lo mejor están allá afuera todavía.
Możliwe, że jeszcze czekają.
Ay, yo voy a ver.
No, no, no.
Ja sprawdzę. Nie, nie.
Si quieres yo voy.
Jeśli chcesz, ja pójdę.
Bueno, pero es que esto es inconcebible.
To niesłychane. A jeśli poszli do Maxa?
¿Se habrán ido con Max?
Ramon, idź do mojego pokoju.
Eh, mira, Ramón, ve a mi recámara y en mi buró hay una tarjeta con el teléfono de Max.
Tam na biurku leży kartka z telefonem Maxa. Przynieś mi ją, proszę.
Eh, tráemelo, por favor.
Enseguida, señora.
Tak, już idę, proszę pani.
Marcelino, ábreme la puerta, por favor.
Proszę, otwórz mi. Widziałeś, kiedy wyszła pani Raquel?
Sí, hace más de dos horas.
Tak, ze dwie godziny temu. Z kim? Z ojcem.
Con su papá. ¿Nos ponen un taxi o un coche?
Wzięli taksówkę, samochód czy co?
¿Cómo? ¿Qué? No, con el señor Rodrigo.
Nie, pojechali z panem Rodrigo Tornelli. Odstawmy samochód. Tak, proszę pana.
Soy su mamá, señorita.
Sí.
Jestem jego matką. Tak.
Está bien.
Dobrze.
Gracias.
Dziękuję.
Hijo, ¿no está Raquel contigo?
Synu, nie ma u ciebie Raquel?
No, ¿por qué?
Nie, a dlaczego?
Es que se fue de la casa y no sabemos dónde está.
Odeszła z domu i nie wiemy, gdzie jest. Jak to odeszła?
¿Cómo que se fue? ¿Cuándo?
A kiedy? Jakieś pół godziny temu, może więcej, wzięła swoje walizki i poszli.
Hace como media hora o quizás más, hizo sus maletas y se fueron. Sí, se fue con su papá y con su hermana también.
Tak, z ojcem i siostrą.
Dice Claudio que Rodrigo se los llevó en su coche.
Claudio powiedział, że pojechali z Rodrigiem.
Ah, me está diciendo Alejandra que se fueron con Rodrigo.
Alejandra mówi, że zabrał ich Rodrigo. Rodrigo, dlaczego?
Ah, se peleó con Antonio.
Pokłóciła się z Antoniem? Nie wiemy.
Pues no lo sabemos.
Antonia nie ma. Nie było go też w biurze.
Antonio no está y tampoco está en la constructora.
Entonces Antonio no lo sabe.
A więc o tym nie wie.
Pues por supuesto que sí.
Oczywiście, że wie. Sam prosił Ramona, żeby kupił trzy bilety do Guadalajary na ich nazwiska, tylko w tamtą stronę.
Él mismo le pidió a Ramón que comprara tres boletos para Guadalajara, a nombre de ellos.
Dał jej też pieniądze.
Pero solo de ida. Y también le dio dinero.
Ona nie chciała przyjąć biletów.
Ella no quiso aceptar los boletos.
Ah, ¿no?
Nie.
Bueno, mamá, por favor, ahorita no te preocupes, ¿quieres?
Nie martw się, mamo.
Si Antonio lo sabía, quiere decir que, que estaban de común acuerdo.
Jeśli Antonio wie, to znaczy, że wszystko w porządku.
Sí. Sí, mamá, pero cálmate, por favor.
Tak, mamo. Uspokój się. Zaraz się będę.
Sí, hijo, sí.
Tak, synku.
Y quisiera que...
Chciałabym, żebyś już...
Bueno...
Dobrze, nie przejmuj się.
No, no, no te preocupes, pero...
Nie, nie, to dobrze, że nie ma jej u ciebie.
Menos mal que no se fue contigo. Bueno, sí, espero, hijo.
Tak. Do widzenia. Czekam, synu.
Se le ofrece algo más, señora.
Czy życzy pani sobie jeszcze czegoś?
No, gracias.
Nie, dziękuję.
Usted, señorita.
A pani? Nie, nie.
No, nada, gracias.
Bueno.
¿Qué habrá pasado?
Co się mogło stać?
Hasta que no vuelva Antonio no lo sabré.
Tego się nie dowiemy, zanim nie wróci Antonio.
Páseme, Mechita.
Wejdź, Mechito, wejdź.
Buenas, don Monchito.
Dzień dobry.
¿Está el patrón?
Czy pan jest w domu? Nie.
¿Dónde estuvo usted toda la tarde?
Gdzie pan się kręcił przez cały wieczór?
Eh, fui por la señorita Mechita.
Poszedłem po panią Mechitę.
Buenas tardes, señor.
Dobry wieczór. Pan Antonio powiedział, żeby natychmiast przyszła z nim porozmawiać.
Don Antonio le dijo que viniera para hablar con ella. Bueno, aquí le esperamos, ¿no, Mechita?
Zaczekamy, Mechito, dobrze?
Siéntese.
Proszę siadaj.
Siéntese.
Dziękuję, Czuczo.
Siéntese.
Proszę siadać.
¿Quiere un cafecito?
Napije się pani kawki? Proszę nie robić sobie kłopotu, ależ to
No, no, no se moleste.
No, no es molestia.
żaden kłopot.
Además, aquí siempre don Ramoncito lo tiene bien calientito el café.
Poza tym pan Ramoncito ma zawsze gorącą kawę.
Antonio, ¿qué pasó?
Antonio, co się stało?
¿Qué pasó de qué?
A co się miało stać?
¿Cómo de qué?
Jak to co?
Raquel se fue.
Raquel odeszła.
Sí, ya lo sé.
Tak, wiem.
¿Tú estás enterado?
Wiedziałeś o tym?
¿Discutieron?
Pokłócili się?
Sí, discutieron.
Tak, pokłócili. To by i tak nastąpiło prędzej czy później.
Eso tarde o temprano iba a suceder, Victoria.
Antonio,
Te dejo el dinero, la ropa, las joyas, todo lo que me diste.
zostawiam pieniądze, ubrania, klejnoty. Wszystko, co mi dałeś. No, prawie wszystko.
Bueno, casi todo, porque lo demás se queda conmigo.
Bo coś zostało. I obym ci to mogła zwrócić.
Ojalá también pudiera dejártelo. No voy a insistir sobre mi inocencia.
Nie będę cię przekonywać o mojej niewinności, bo i po co, przecież to już nie ma znaczenia.
¿Para qué? Ya no tiene caso. Pero lo que sí quiero decirte es que me arrepiento como nunca de haberme entregado a ti.
Chcę ci tylko powiedzieć, że żałuję, że byłam z tobą. A wiesz dlaczego?
¿Y sabes por qué?
Bo Max, oszukałeś mnie.
Tú, Max, me has engañado. Me hiciste creer que eras un hombre bueno, comprensivo.
Uwierzyłam, że jesteś człowiekiem dobrym i wyrozumiałym.
Y lo que más me duele es que me hiciste creer que me querías.
A już najbardziej boli mnie to, że uwierzyłam, że mnie kochasz.
Y no es verdad.
A to nieprawda.
O por lo menos no sé qué clase de cariño es el tuyo.
W każdym razie nie wiem, jak ty to pojmujesz, bo kiedy się kocha, ufa się i wierzy ukochanej osobie.
Porque cuando se quiere, se confía, se cree la persona.
A ty wolałeś wierzyć wszystkim innym.
Yo preferí creer en todos los demás antes que en mí. Y no me avergüenzo decirte que sí te quise.
Nie wstydzę się powiedzieć, że kochałam cię jak nikogo innego, całą duszą, jak tylko może kochać człowiek ze wszystkimi swoimi niedoskonałościami.
Te quise como a nadie, con toda el alma. Como puede querer un ser humano, con sus flaquezas, con sus defectos y con una completa honestidad.
Ale byłam uczciwa. I teraz to ja ci mówię,
Y ahora soy yo la que te dice, no valió la pena.
nie warto było.
Adiós, Raquel.
Żegnam, Raquel.